Cześć dziewczyny, dzisiaj chciałabym Wam trochę opowiedzieć o kolagenie i sposobach jego zastosowania. Kolagen jest to główne białko tkanki łącznej, ma bardzo dużą odporność na rozciąganie i jest odpowiedzialny za elastyczność naszej skóry. Jednak z czasem zmniejsza się jego ilość i tym samym zmniejsza się nawodnienie naszej skóry. Powoduje to widoczny spadek elastyczności. Jednym ze sposobów przeciwdziałania jest uzupełnianie ubytków kolagenu. Do tego celu używamy kosmetyków zawierających kolagen rozpuszczalny, który spełnia rolę naturalnego czynnika nawilżającego skórę. Dzięki silnym właściwościom błonotwórczym kolagen ma zdolność zatrzymywania wody w naszym naskórku, co też zapobiega jej wysuszaniu oraz powstawaniu oznak starzenia. Dzisiaj do zabiegu użyjemy kolagenowego serum do mycia twarzy, czystego kolagenu oraz delikatnego kremu do twarzy z kolagenem. Rozpoczniemy od oczyszczenia skóry kolagenowym serum. Zaczynamy demakijaż. Nakładamy serum na twarz, rozprowadzamy na całej skórze, masujemy i zmywamy. Po dokładnym zmyciu makijażu nakładamy kolagen. Nakładamy sto procent kolagen na całą twarz. Ma on działanie regenerujące, wygładza, poprawia, poprawia pigmentację naszej skóry, wygładza zmarszczki. Można też nakładać blisko oczu, pomoże nam to zmniejszyć widoczność worków pod oczami. Likwiduje skutki oparzeń, otarć, zmniejsza przebarwienia skóry, zmniejsza rozstępy. Ma bardzo, bardzo szerokie zastosowanie, jeśli chodzi o, o naszą skórę. Przede wszystkim poczujemy zwiększenie elastyczności i zmiękczenie naszej skóry. Nakładamy na całą twarz i jak czujemy, że kosmetyk się wchłonął, przechodzimy do dalszej części, czyli nakładamy delikatny krem do twarzy. Krem, którego użyję na zakończenie, jest to krem z bardzo dużą zawartością kolagenu. Czyli jeśli znowu kolagen, to nawilżanie i poprawa elastyczności naszej skóry. Krem się świetnie rozprowadza, bardzo szybko się wchłania i ma przepiękny zapach.
Jeśli chodzi o kolagen, jest to składnik kosmetyku, yy, który odpowiada każdej z Was. Yy, każda może do codziennego użytku stosować kremy z zawartością kolagenu po to, aby opóźnić procesy starzenia Waszej skóry. Dziękuję.